Cześć. Słuchajcie, ciągniemy dalej temat smarów. Tak jak pamiętacie, w ostatnim odcinku zastanawiałem się, który z tych smarów z oferty dystrybutora zamówić. No miałem pewien dylemat związany z tym, że no niestety smary nie są zbyt tanie, rzekłbym nawet są dosyć drogie i kolejna inwestycja finansowa w smary, które nie do końca być może by się sprawdziły, no stała pod dosyć dużym znakiem zapytania. Skontaktowałem się z dystrybutorem na Polskę smarów, no i zapytałem się o możliwość zakupu zestawu próbek, zestawu testowego. Różnie to tłumaczymy z angielskiego i słuchajcie, oto dotarł do mnie taki zestaw, tak jak widzicie na załączonym obrazku. Okazało się, że zestawy, zestawy nie są sprzedawane. Zestaw można dostać w momencie, kiedy spełni się określone warunki. Widocznie ja te warunki spełniłem. Zresztą odejdę na chwilę od smarów. Wszyscy ci, którzy pamiętają stare czasy, jeszcze końcówki komunizmu i początku, powiedzmy, że okresu wolności. Duża część Polaków miała problem ze zdobyciem części typu układy scalone i można było napisać czy maila, czy nawet czasami jeszcze jak internet raczkował, wysyłało się po prostu zwykły list, list z prośbą o tak zwane sample, próbki. I bardzo często bywało tak, że dostawaliśmy tego typu sample. Oczywiście część z ludzi, która wysyłała te próbki, no była zwykłymi kombinatorami i oni to potem dalej odsprzedawali, natomiast część rzeczywiście była ludzi, którzy mieli problem ze zdobyciem pewnych rzeczy, więc dawno, dawno <laughs> temu e, tego typu sytuacje miały miejsce. Powiem Wam szczerze, od przynajmniej nastu lat nigdy nikogo nie prosiłem o żadne próbki, o żadne mm, sample, aż do dnia, jak to się mówi, dzisiejszego, jeśli można tak powiedzieć. I jestem bardzo zadowolony i moje ulubione słowo, które jest sprzecznością, mile zaskoczony, że tego typu sytuacje jeszcze mają miejsce. Żeby nie przedłużać, dostałem taki oto zestaw smarów.
Jeśli się dosyć dokładnie przyjrzycie, to tak naprawdę mamy dwa typy smarów, albo raczej dwie serie smarów o różnych lepkościach. Mamy wersję osiem sześć osiem smaru w wersji high, czyli o wysokiej lepkości, i low o niskiej lepkości. No i jeszcze jest po drodze, nazwijmy to wersja pośrednia, czyli e, prawie że w połowie, jeśli chodzi o parametr lepkości między e, niską lepkością a wysoką. Mam nadzieję, że nie pomyliłem high, czyli wysokiej, z low, z niską. E, czasami mówię i się przejęzyczam, ale mam nadzieję, że nie. I drugi typ, czy rodzaj smaru to mamy siedem siedem cztery i on również występuje w wersji high, w wersji powiedzmy, że pośredniej i w wersji o niskim wskaźniku, o niskim indeksie lepkości. Także tak jak widać, jeden rodzaj smaru, a aż po trzy mm, różne lepkości. To jest to, co mówiłem Wam wcześniej, że jednym ze składników są zagęstniki i prawdopodobnie w każdym z tych smarów ta lepkość zmienia się wraz albo z rodzajem zagęstnika, albo z ilością zagęstnika. Niestety nie znam się na, na smarach, więc to jest takie moje tylko gdybanie. Niemniej jednak myślę, że w tym momencie na pewno jest to rozwiązanie naszych problemów. Pozwólcie, że ja położę tą kartę w ten sposób, nie będę trzymał, żeby się nie trzęsło. Tak jak pamiętacie, w poprzednim bądź poprzednich odcinkach, bądź ogólnie w internecie krążą informacje, że smary oparte na różnych olejach silikonowych nie do końca się sprawdzają w tych zastosowaniach, do których my byśmy chcieli je stosować, czyli jako smary stricte spowalniające do zastosowań metal-metal bądź metal-plastik. Nie miałem okazji porozmawiać z naszym chemikiem, zresztą e, jeśli chodzi o naszego chemika, to nie wiem, czy on będzie w stanie mi takich informacji udzielić. Natomiast jest jeszcze szansa, od czasu do czasu jeździmy do laboratoriów, które zajmują się badaniem właśnie właściwości smarów różnego rodzaju i powiem Wam szczerze, że postaram się, tylko pytanie, kiedy my tam będziemy następnym razem, porozmawiać z kimś, kto ma rzeczywiście szeroką, szeroko pojętą wiedzę i dowiedzieć się właśnie kilku rzeczy, bo przyznam szczerze, nie do końca pewne zagadnienia rozumiem. Dlaczego na przykład właśnie olej silikonowy ma być olejem nie do końca, albo raczej smary z olejami silikonowymi, dlaczego mają nie do końca być właściwymi do tego typu połączeń. Przecież pokazywałem Wam chociażby ten smar do wysokiej próżni. My go używamy między innymi do e, połączeń próżniowych, e, tam gdzie wartości próżni są bardzo niskie, w bardzo dużych urządzeniach. Mm, popularnie mówimy do złącz, e, do tak zwanych klamp D N szesnaście, D N dwadzieścia pięć. E, polega na tym to, że dwie, dwa elementy, dwa talerzyki, e, może inaczej, żeby dwa elementy systemu próżniowego połączyć, stosuje się takie klamry. One są w rozmiarach D N szesnaście, D N dwadzieścia pięć i oczywiście większe, ale akurat te u mnie w pracy się najczęściej stosuje. Żeby złączyć ze sobą dwa elementy właśnie systemu próżniowego, pomiędzy nie daje się taki pierścień, w tym pierścieniu jest o-ring z jakiegoś tam, z jakiejś gumy a la witonowej. One oczywiście, te o-ringi występują z różnych materiałów w zależności od zastosowania. Skręcamy to klamrą wszystko i smarujemy oczywiście delikatnie smarem, więc mamy tutaj połączenie metal-metal i jeszcze guma. Oprócz tego w niektórych urządzeniach do tak zwanego zapowietrzania, czyli do wpuszczania do wnętrza ciśnienia czy powietrza, jak zwał, tak zwał, używa się króćców uszczelniających. Z reguły to jest stal nierdzewna na stal nierdzewną. No tam jest taki specjalny system kanalików. Oprócz tego oczywiście też jest uszczelnienie na dwóch o-ringach. No i zasadniczo wkręcamy element metalowy ze stali nierdzewnej w element metalowy z reguły ze stali nierdzewnej. I tutaj producent tych urządzeń dokładnie nakazuje nam używać smaru właśnie tego do tak zwanej wysokiej próżni. Oczywiście głównie chodzi o smarowanie o-ringów, ale jak to się mówi, smarujemy też gwinty. Nigdy nie zdarzyło się, żeby połączenie się zatarło, żeby był jakiś problem z odkręceniem i z tak zwanym zapowietrzeniem. To jest oczywiście nie do końca fachowe nazwanie, natomiast to się sprawdza, to działa od nastu lat, jak pracuję w branży i, i, i nie do końca rozumiem opinie, które krążą w internecie, jeśli chodzi o właściwości smarne olejów opartych na na silikonie. Ale tak jak mówię, być może jeszcze nie wszystko wiedziałem, widziałem, być może jeszcze nie wszystko wiem, znaczy tak jest na pewno. Natomiast postaram się tą wiedzę jeszcze w jakiś stopniu usystematyzować, po to, żeby Wam też to przekazać. Słuchajcie, po jednym z odcinków odezwał się do mnie, znaczy kilka osób się odezwało po, po tak naprawdę ostatnim odcinku a propos smarów. Nawet jednego bardzo miłego maila dostałem wczoraj od osoby, która powiedzmy, że zajmuje się techniką drukarek laserowych. Mam nadzieję, że się <laughs> kolega nie obrazi, ale powiedzmy tak uogólniając. I tam w jednym z elementów też jest używany dosyć specyficzny smar do smarowania. Postaram się dowiedzieć, co to za smar. Być może widz przyśle mi próbkę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Cały czas szukamy jeszcze smarów, aczkolwiek jestem pewien, że te smary na pewno się sprawdzą, bo chociażby w poprzednim filmie pokazywałem Wam stronę internetową producenta, gdzie były testy robione, jeśli chodzi o tego typu smary i to zdało egzamin, więc te smary na pewno będą tym, co potrzebujemy. Natomiast jeszcze jakby nie kończymy tematu smarów jednoznacznie, dlatego że może uda się jakąś trochę tańszą alternatywę znaleźć, bo te smary no nie należą do najtańszych. Natomiast też nie ma się co oszukiwać, ilość smaru do regeneracji jednego potencjometru to jest bardzo mała. Natomiast oczywiście jakaś tam tubka smaru jednego z tych tutaj prezentowanych no tania nie będzie, ale ta tubka na pewno wystarczy na pewnie kilkadziesiąt, jak nie kilkaset regeneracji chociażby potencjometrów, więc cena mimo wszystko i tak jest na pewno atrakcyjna. Natomiast wiadomo, jak to typowy Polak, już wiemy, że to się powinno sprawdzić, ale może jeszcze będzie jakaś inna alternatywa. No niemniej jednak, żeby nie przedłużać przydługiego filmu, w którym tak naprawdę niewiele pokazałem, zrobimy takie krótkie podsumowanie, więc pierwsza, pierwsza rzecz, jeszcze raz powtórzę, jestem mega, mega zadowolony za odzew przedstawiciela na Polskę, za to, że dostałem te smary. Naprawdę, w dzisiejszych czasach, tak jak wcześniej wspomniałem, no nie jest to oczywiste, tak więc firma naprawdę mega się pozytywnie zachowała i, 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 i bardzo za to dziękuję. Druga rzecz, zobaczymy jeszcze testy ewentualnie smaru, który jeden z widzów mi tutaj proponuje. Zobaczymy, co, co to będzie. A oczywiście wracając do tych smarów, tak jak Wam wcześniej mówiłem, Spróbujemy zrobić jakie testy, jakieś testy tych, tych smarów. Zobaczymy, jak, jak one się zachowują. Może tak jak wspominałem w poprzednim odcinku, porównamy te smary z tymi nieszczęsnymi smarami opartymi o oleje silikonowe. Tak jak Wam wspominałem, moja wizja na wykonanie tych testów jest taka, a nie inna. Chodzi o to, żeby zasymulować tak zwane testy materiałowe, zmęczeniowe, różnie to się nazywa, starzeniowe, obciążeniowe, czyli, czyli smarujemy ośkę, kręcimy tą ośką przez jakąś jednostkę czasu i w zależności od rodzaju smaru sprawdzamy po, po tej jednostce czasu, jakie będą efekty, czy, czy będzie widać jakieś zużycie, czy, czy wciąż będą zachowane właściwości spowalniające, czy właściwości smarujące będą na tyle dobre, że, że to materiał metal-metal przede wszystkim się nie wytrze. Tutaj taka tylko jedna informacja, jeśli dobrze doczytałem, ale jeszcze nie miałem czasu zagłębić się, to seria osiem sześć osiem jest dedykowana do połączeń metal-metal, seria siedem siedem cztery jest dedykowana do połączeń metal-plastik, także tak jak Wam tu pokazuję, na pewno mając ten zestaw smarów będziecie i ja będę w stanie nasmarować w zasadzie dowolną kombinację i również z dowolnym, nazwijmy to, spowalnianiem danego potencjometra, czy potencjometru, czy przełącznika. Więc myślę, że te, te, znaczy jestem pewien, że te, to jest nasza, nasza odpowiedź wreszcie na te długie lata poszukiwań właściwego smaru. Natomiast mówię, no trzeba będzie z tego jakby wybrać to, co rzeczywiście najczęściej się będzie używać, no bo tak jak wspomniałem, smary tanie nie są, niemniej jednak dla osób, które zawodowo się zajmują, to myślę, że posiadanie przynajmniej dwóch rodzajów smaru no jest obowiązkowe i być może te o większym indeksie lepkości może być trochę za dużo, te o mniejszym indeksie, tym najmniejszym indeksie lepkości to może być z kolei za mało, więc podejrzewam, że optymalnie będzie stosować te dwa rodzaje smarów. Oczywiście tak to też jest z klientami często, że ja powiem Wam szczerze, pytam się klientów, jaki chcą mieć efekt spowalniania potencjometrów, No, jeden powie, że no musi chodzić bardzo, bardzo ciężko, drugi powie, że no w zasadzie to jemu jest wszystko jedno, ale wolałby, żeby to się praktycznie nie zapierać o czy oś potencjometru, czy, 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 czy suwakowego, czy no, suwakowy <laughs> potencjometr nie ma osi. E, więc e, jeden będzie chciał, żeby potencjometr stawiał większy opór, już nie wnikając, czy on jest suwakowy, czy ma ośkę. Drugi będzie chciał z mniejszym oporem, więc myślę, że no dwa te, z tych smarów będą, jak to się mówi, niezbędne, żeby je posiadać. Ja usiądę jeszcze do internetu, sprawdzę sobie rzeczywiście te ceny. Zobaczymy, jak to wychodzi cenowo, natomiast zrobimy sobie za jakiś czas testy tych smarów i tak jak wspomniałem już dzisiaj wielokrotnie, na pewno wśród tych smarów będziemy w stanie dobrać takie, które każdy z nas, kto zajmuje się, no, słowo profesjonalnie, nie lubię tego słowa, kto chce rzetelnie regenerować potencjometry, bo to nie chodzi o to, czy ktoś jest zawodowcem, czy amatorem, zresztą nie lubię generalnie tego typu określeń, bo bardzo często oddając sprzęt do zawodowca dostaje się nie do końca to, na co się liczy, a oddając czasami wbrew pozorom do, w cudzysłowie, amatora, można dostać dużo więcej, bo ktoś się bardziej przyłoży, nie robi tego dla pieniędzy, robi to z pasji i tutaj różnie, jak to się mówi, można trafić. W każdym razie myślę, że, albo raczej jestem pewien, że to jest to, co, czego szukaliśmy. Zobaczymy jeszcze od tego widza smar, jakie on ma właściwości, jak on się będzie zachowywał, bo smar, który Wam pokazywałem w poprzednim odcinku, też który poniekąd dostałem od widza wel mojego klienta do testowania, no on, jeśli chodzi o właściwości smarujące, ten taki żółty, pokazywałem Wam go, na pewno genialnie smarował. Natomiast jeśli chodzi o smarowanie, o hamowanie, nazwijmy to, czy spowalnianie, no to już tutaj szału nie było, ale tak jak wielokrotnie mówię, dosyć często lepiej jest dać smar, który będzie smarował i nawet tylko delikatnie spowalniał, niż zostawić wypłukaną oś, gdzie będzie tarła o metal o metal i w tym momencie dojdzie do zatarcia elementów. Dobra, Chciałem zrobić krótki odcinek, jak zwykle się nie udało, także mm, jeszcze pokażę Wam ostatnią stronę, jak ona wygląda. Link do, do strony, do dystrybutora umieszczę standardowo pod filmem, tak więc zapraszam Was wszystkich jeszcze do obejrzenia materiałów, które są zawarte na tych stronach, bo naprawdę tych materiałów jest bardzo, bardzo dużo. Tak jak wspominałem wcześniej, w zasadzie o wszystkim to, co powinno nas interesować, ale co też czasami warto wiedzieć tak dla siebie w ramach poszerzania swojej wiedzy. Bardzo, bardzo fajnie zrobiona strona, przystępnie, jak ja to mówię, prawie że obrazkowo, więc warto sobie poczytać, zamiast, jak to się mówi, smerfować po różnych dziwnych stronach, można sobie tą, szerzę, tą, tą wiedzę poszerzyć. Tak więc bardzo fajnie, tak jak powiedziałem, dziękuję ślicznie polskiemu dystrybutorowi jeszcze raz, bo tak jak już Wam wielokrotnie mówiłem, żyjemy w dziwnych czasach, gdzie dostać coś od kogoś za darmo to, to, to jest coraz ciężej, chyba że w tak zwaną mordę. O to, o to jeszcze nie jest trudno, natomiast rzeczywiście widać, że firmie zależy i, i bardzo miło jest mi z tego powodu, bo tak jak zawsze mówię, od czasu do czasu zamiast narzekać, chwalę i zawsze jeszcze jestem w stanie się mile rozczarować, mimo tego, że tak jak powiedziałem, dożyliśmy takich, a nie innych czasów. Między innymi dlatego jest ten mój kanał, bo tak jak kiedyś doszedłem do wniosku, że zbyt dużo rzeczy jest owianych, jeśli można tak powiedzieć, tajemnicą. Ludzie, jak to się mówi, rodzą, żyją i umierają i w tym momencie bez sensu jest dochodzić do jakiejś wiedzy latami i nie zostawić tego nikomu, bo, no bo po co? No, jeśli ktoś mo-, komuś można pomóc, jeśli ktoś może skorzystać na jakichś tam naszych doświadczeniach, to, to dlaczego nie? Oczywiście, tak jak Wam kiedyś mówiłem, rynek elektroników i nie tylko elektroników jest specyficzny. Ludzie niechętnie się dzielą wiedzą. No z jednej strony, jeśli ktoś z tego żyje i ma z tego chleb, no to też ciężko się tutaj, e, można powiedzieć w ten sposób, że dziwić. Natomiast e, akurat ta dziedzina, jeśli chodzi o, powiedzmy, że vintage audio, jest e, dziedziną, gdzie i tak, i tak nie każdy będzie w stanie pewne rzeczy wykonać. Ja zresztą też nie jestem w stanie wszystkiego zrobić, brakuje mi tutaj niestety tokarki. No ale mm, Podzielenie się jakąś tam wiedzą, doświadczeniami, myślę, że to, to ma sens. Oczywiście, jak to w życiu bywa, każdy z Polaków ma inne doświadczenie, gdzie trzech Polaków, tam sześć różnych zdań i dużo ludzi się z pewnymi rzeczami nie zgadza, ja to rozumiem, ja też się nie ze wszystkimi zgadzam. No niemniej jednak zawsze, jak to się mówi, jeśli ktoś już pewne rzeczy wyważył te drzwi, no to można spróbować zweryfikować, czy te drzwi rzeczywiście wyważył i to, co mówi, jest prawdą, ma sens. Ale jak to się mówi, przynajmniej jest nakreślona droga i pokazana, które te drzwi, które te drzwi należy wyważyć. Taki już na koniec przykład. No już wybaczcie, jak zwykle odszedłem od tematu. Kolega ma piec Viessmanna, przyjechał do mnie w-, przedwczoraj z płytą główną. Mówi: słuchaj stary, ja już ten piec znam na pamięć. Jest problem z błąd jakiś tam, nie dochodzi do zapalenia palnika. Gdzieś tam na niemieckim forum wyczytał, że prawdopodobnie jest to wina jednego z kondensatorów. I tutaj też Wam przy okazji zrobię odcinek o kondensatorach foliowych, gdzie okazuje się, że oczywiście wszyscy wiemy, jakie to są kondensatory elektrolityczne niedobre, mówię w cudzysłowie. I tak niektóre osoby próbują przedstawiać te kondensatory. Natomiast ja Wam pokażę na dwóch przykładach, co są warte kondensatory foliowe po kilku latach pracy. I właśnie w, na tej płycie głównej jednym z objawów problemów z zainicjowaniem zapłonu, już nie pamiętam, czy iskry, czy podtrzymania, nieważne, no jest właśnie zmniejszenie drastyczne pojemności kondensatora foliowego z dwustu dwudziestu nano na, akurat ten miał trzydzieści kilka nanofaradów. Żeby było śmieszniej, kolega kupił trzy płyty główne, w tym jedną z piecem, bo doszedł do wniosku, że mając dwa piece będzie potrzebował kiedyś jakiś tam zestaw części zamiennych. A okazuje się, że już nie wspominał o tym, że serwisant przyjechał i przekręcił śruby gdzieś tam na zasobniku wody, co spowodowało, że zaczął cie-, zaczął cieknąć. Ale nieważne, wracając do, do, do właśnie tych płyt, no to że faktycznie z trzech płyt pojemności się mniej więcej tak prezentowały. Zamiast dwieście dwadzieścia nano miałem tam sto dziewięćdziesiąt kilka, sto siedemdziesiąt kilka i trzydzieści chyba dziewięć nanofaradów. Tak więc Dzięki właśnie forum, dzięki temu, że ktoś tam się gdzieś na niemieckiej stronie podzielił tą informacją o tym, że te kondensatory należy sprawdzać, weryfikować, ewentualnie wymieniać, no to kolega oszczędził półtora tysiąca złotych na płycie. I tak jak wspomniałem, po to, po to jest mój kanał, po to inni też prowadzą kanały, żeby się dzielić takimi informacjami. Dobra, kończę, bo nie o tym miał być odcinek. Trzymajcie się, cześć, do kolejnego.